www.e-kolo.pl.
I brniemy do tak zwanego końca.
Oddział wewnętrzny był takim największym przedsięwzięciem, na które najdłużej czekaliśmy w tej kadencji. Bardzo dużo. W poprzedniej kadencji i tej teraz na początku udało się bardzo dużo zrobić w szpitalu, ale oddział wewnętrzny to był ten element, który no, spędzał sen z powiek. To, co tutaj było, no, trudno było to nazwać oddziałem, który spełniał jakiekolwiek warunki higieniczno-sanitarne, ale i w ogóle obsługi i świadczenia usług medycznych wobec pacjenta. Dzisiaj, XXI wiek, dzisiaj ten oddział stał się z tego najsłabszego oddziału, stał się wizytówką szpitala. To blisko 12 milionów złotych zainwestowane w obie części tego szpitala, bo ze względu na to, by można było z pacjentami pracować. W tym szpitalu podzieliliśmy tę inwestycję na dwa etapy. Pierwsza część tego oddziału wewnętrznego 6 milionów złotych, gdzie wykonaliśmy już część sali z indywidualnymi ciągami i węzłami sanitarnymi, sale zabiegowe, sale dla personelu pielęgniarskiego, lekarskiego, windy dwie zostały też wykonane, klatki schodowe trzy zostały wyremontowane wraz z całą ochroną przeciwpożarową. No i oczywiście teraz ta oddawana już druga część, które stworzą jeden element oddziału wewnętrznego. To też 5,5 miliona złotych. Tutaj również sale dla pacjentów z indywidualnymi węzłami sanitarnymi, 26 łóżek, tam było 19, mamy 45 łóżek na oddziale <clears throat> wewnętrznym i oczywiście też sale zabiegowe, specjalne też łazienki dla tych pacjentów, których trzeba obsłużyć na łóżku, bo są niechodzący. Także no, wszystkie rzeczy, które i elementy oddziału nowoczesnego szpitala, nowoczesnego oddziału wewnętrznego, które powinny być, zostały zrealizowane. Całość instalacji sanitarnych, elektrycznych, ale i gazów medycznych, wszystko zostało tutaj rozprowadzone.
To tak łatwo się mówi, ale czasami jak widzimy te różne sytuacje, które dzieją się w przestrzeni publicznej i to zawłaszczanie pewnych decyzji i pewnych rozwiązań, które gdzieś tam trudem i znojem zwykłych, prostych ludzi są realizowane, to aż serce boli. I myślę, że tutaj ten przykład jest takim naprawdę znamienitym przedsięwzięciem, które właśnie ponad podziałami politycznymi, które jednomyślnie podnosząc ręce za realizacją tej inwestycji dało dowód, że ochrona zdrowia jest czymś więcej niż tylko i wyłącznie polityczną debatą. To jest po prostu dobro wspólne, bo dzisiaj każdy z nas może być chory i potrzebować tej pomocy. Każdy z nas może tutaj trafić do tego szpitala, a kiedy w nim będziemy mieli zapewniony standard, jakość tej opieki medycznej, to będziemy wiedzieli, że jesteśmy w dobrym miejscu i tę pomoc uzyskamy taką, jakiej potrzebujemy najbardziej.
W tej chwili po oddaniu tego oddziału, na tym oddziale będziemy mieli 26 łóżek, czyli cały oddział wewnętrzny liczył będzie 45 łóżek dla pacjentów. No przeskok, można powiedzieć, niesamowity, tak? Ja to mówię, z początek XX wieku do XXI i nie do tej pierwszej połowy, tylko tej drugiej, zresztą sami Państwo widzicie. Myślę, że to wykonanie tych pomieszczeń, ten sprzęt medyczny, który tutaj się znajdzie, te panele medyczne, które są tutaj na ścianie, kiedyś tego nie było, tak? Każdy pacjent będzie się mógł czuć bezpiecznie, warunki leczenia zupełnie inne niż do tej pory. No i nie ukrywajmy, załoga, która tutaj pracuje, czyli lekarze, pielęgniarki też będą mieli zupełnie inne warunki do pracy. To, co powinno właściwie już funkcjonować od dawna. Tak jak powiedziałem na wstępie, tutaj przy tej pierwszej moim wystąpieniu, jest to najstarsza część oddziału. Pamiętam jeszcze pierwszą połowę XX wieku, 1913 rok, kiedy zaczęto to budować. No i myślę, że to przyczyni się do tego, że ten pacjent będzie się czuł bezpiecznie, będzie właściwie zaopatrzony, chociaż do tej pory też żeśmy się o to starali, ale już same warunki socjalne, bytowe są zupełnie na innym poziomie. Oddział się powiększył, jeśli chodzi o, można powiedzieć, metry kwadratowe, tak? Bo będzie znacznie większy, można powiedzieć dwa razy większy niż do tej pory był, bo na tej skromnej, można powiedzieć, powierzchni co do tej pory było 40 łóżek, jedna toaleta męska, jedna żeńska. W tej chwili oddział jest dwa razy większy powierzchniowo, będzie o 5 łóżek więcej, czyli zamiast 40 45, ale jesteśmy do tego przygotowani. Myślę, że każdy pacjent naprawdę będzie się tutaj czuł bezpiecznie. Zresztą pacjenci, którzy już przybywają na tą nową część, a kiedyś leżeli w tym szpitalu, są zadziwieni. Jaka jest różnica, jeśli chodzi o sposób leczenia, warunki, można powiedzieć, socjalne. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widzieli.